Witam bardzo serdecznie. Dziś jest wtorek, osiemnasty dzień maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Imieniny obchodzą Piotr i Marcin. W Gdańsku siedemnaście stopni Celsjusza, deszczowo. Cena K N G trzy dziewięćdziesiąt pięć omega złotówki, cena cash dziewięćset trzydzieści cztery Kang, cena cash w przeliczeniu na złotówki to jest trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych i trzydzieści groszy, co, co oznacza, że wycena Kangi wynosi dziewięćdziesiąt dwa miliony dwieście trzydzieści dwa tysiące pięćset złotych. No i moi drodzy, dajcie znać, czy nas widać i czy nas słychać. To jest pierwszy komunikat, bo mamy tutaj pewne wątpliwości. Czekamy na jakieś komentarze. A ja przypomnę, że znajdziecie nas na wszystkich platformach podcastowych, broadcastowych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Łukasz, nie wiem, czy nas słychać, ale zadam Ci to pytanie, <laughs> dlaczego Beethoven nie słuchał Mozarta?
Nie wiem.
Dlatego, że Beethoven był głuchy. <laughs> No to powiedz proszę, co takiego dzieje się w świecie Bitcoina i Ethera.
No, e, mamy dosyć silną korektę. Jesteśmy w tej chwili w fazie, e, fazie korekty. Faktycznie, e, tak jak wszyscy...
Słychać.
E, słychać nas?
Tak, tak.
Całe szczęście. E, tak, zanim jeszcze powiem o tej korekcie, to powiem, naprawdę Piotr, dzisiaj nie było żadnych innych fajnych imion.
Tak. Tak wyszło.
<laughs> Słuchajcie, jesteśmy w bardzo dużej, dużej korekcie. Można powiedzieć, że niedźwiedzie ciągną, wygrywają i są naprawdę na fali. Ale to, co, co ważne, to trzeba zachować ten spokój, ponieważ jak popatrzymy na wszystko z odpowiedniej perspektywy, na przykład z perspektywy trzech lat, to nagle się okaże, że jesteśmy na niesamowitym szczycie. Więc tak naprawdę ta korekta była zapowiadana przez bardzo wiele osób. Spodziewano się czterdziestu dwóch, niektórzy wieści, wieszczyli nawet czterdzieści jeden, paru wróżbitów odważyło się powiedzieć trzydzieści dziewięć, a z tego co wiem, to zeszliśmy do czterdziestu właśnie dwóch, dwustu, coś koło tego.
Mhm.
Faktycznie korekta głęboka, już trochę nadrobiliśmy, czterdzieści pięć. No i teraz tutaj zdania są podzielone, niektórzy mówią, że będzie jeszcze jedna korekta podobnej głębokości, nie, nie dużo, nie dużo głębsza, trzydzieści dziewięć dziewięćset to jest podobno taki opór, o którym wszyscy mówią, że to niżej nie będzie. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, tutaj bardziej sobie żartujemy. A natomiast inni już mówią, że to już, już koniec korekt, rynek się skonsolidował. Jako argument podają to, że gdyby nie olbrzymi dodruk pieniądza, to jeszcze moglibyśmy mieć jedną korektę, ale ponieważ mamy niesamowity wysyp gotówki, niesamowite zasoby gotówkowe mają nie tylko ludzie, ale również firmy i w ogóle instytucje, to należy się spodziewać już teraz wybicia powyżej siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów.
Mhm.
Bardzo ciekawy scenariusz. Ważne jest to, że faktycznie Bitcoin stracił swoją taką bardzo silną dominację. W tej chwili troszeczkę spadło to, czyli znaczy ma większą dominację niż jeszcze parę dni temu, ale faktycznie Ether już zaczyna go mocno gonić, tak jak mówiliśmy ostatnio. No, zobaczymy, co będzie się działo, bo to są ciekawe rzeczy. Myślę, że najważniejsze to będzie, co powie Elon Musk.
No i właśnie, a propos Elona Muska, tutaj trochę narobił bałaganu ostatnio na rynku. Przypomnijmy, że całkiem niedawno chwaliliśmy się tym, że Tesla kupiła bitcoina za półtorej miliarda dolarów.
Potem sprzedała i zarobiła więcej niż na sprzedaży samochodów przez cały okres swojego istnienia.
No i właśnie tutaj jest ciekawa rzecz, to znaczy faktycznie my też to powiedzieliśmy, że Tesla sprzedała, natomiast nawet dzisiaj rano, kiedy robiłem prasówkę, to tam się pojawiła taka informacja, że ona wcale nie sprzedała, albo sprzedała tylko część, więc nie wiem dokładnie komu co tutaj, jakby komu wierzyć, ale powiedz, co takiego, co zrobił Elon Musk, że cena tego bitcoina tak spadła?
Ja myślę, że tutaj mamy do czynienia z wielkim celebrytą, który swoimi słowami potrafi faktycznie zamieszać na rynku, głównie amerykańskim, bo nie ma co ukrywać, że poza, poza Stanami aż tak popularny nie jest. Faktycznie uchodzi za guru przedsiębiorczości, za niesamowitego no, przedsiębiorcę, wizjonera, kogoś, kto potrafi wyczuć rynek, zna trendy i tak dalej.
Wizjonera, tak,
Nie chcę mu tego odbierać, bo faktycznie uważam, że ma wielkie wizje. Natomiast z drugiej strony to, co robi na rynku takim finansowym, już nie chodzi nawet o krypto, ale w ogóle o rynek finansowy, no to zastanawiam się, dlaczego na przykład regulator nie, nie zaczyna działać w stosunku do samej firmy Tesla i tego, co Elon Musk robi, ale zostawmy to może z boku. Faktycznie Elon Musk swoimi wypowiedziami, swoimi tweetami, które nie do końca są zrozumiałe, przez nie bardzo wiadomo o co chodzi, ale rynek jakoś to odczytuje, no i zaczynają się robić zamieszania. Ja tylko porównałbym to do tego, co robił na przykład Greenspan, szef Fedu, gdy kończyły się posiedzenia tamtej właśnie Fedu i on miał swoją konferencję prasową i wtedy analizowano każde jego słowo, czy wziął oddech przed i, czy po i, i czy patrzył do góry, czy patrzył na dół, to dokładnie wtedy się działo.
tak,
Podobnie jest teraz z Elonem Muskiem, z tym, że no Elon faktycznie chyba robi to trochę celowo dla zabawy, albo może w grę wchodzą jakieś bardzo, bardzo duże pieniądze. No, ja mogę tylko skomentować, Sławku, jedną rzecz, bo interesowałem się tematem już dawno, dawno temu, jeśli chodzi o energe-, energochłonność bitcoina.
tak.
I niedawno widziałem taki raport, który pokazuje, jakie jest zużycie energii w bankowości, w wydobyciu złota i w bitcoinie. I powiem tak, o ile zużycie bitcoina to jest, przyjmijmy, sto jednostek, to jest tyle, ile kosztuje, ile wydobycia, ile wydobycie bitcoina, kopanie bitcoina zużywa prądu, to szacun-, szacunkowy, ponieważ nie można tego dokładnie określić, bo wiele rzeczy jest nieznanych, ale szacunkowy na podstawie tego, co wiemy, możemy wywnioskować to i tylko i wyłącznie na podstawie stu największych banków na świecie.
Tak. Tak.
Nie wszystkich, tylko stu.
Tak.
Mamy ponad dwieście pięćdziesiąt. To jest zużycie prądu przez banki.
A jaki było, jaką jednostkę dał?
sto.
sto, okej.
Czyli dwa i pół raza więcej. Co ciekawe, zużycie prądu przy wydobyciu, czy energii przy wydobyciu złota jest niewiele mniejsze od banków.
Od banków. No ja wiem.
Czyli to jest po prostu...
Łukasz, pod tweetem Elona Muska o tym, że tam zostawiamy jakiś węglowy ślad, my, my bitcoinowcy, pojawił się komentarz jednego z jakichś tam, powiedzmy, ludzi, którzy tworzą opinię i powiedział, że siedemdziesiąt pięć procent energii, która jest wykorzystywana do kopania kryptowalut, pochodzi z energii odnawialnej.
Tak.
Nie, nie jestem w stanie tego zweryfikować, czy nie, ale to przecież w interesie górników jest to, żeby ten prąd zdobywać jak najtaniej. To dla nich jest najważniejsze, tak, żeby mogli zarabiać jeszcze więcej. Tak.
Wyjaśnię naszym słuchaczom, dlaczego energia odnawialna jest taka popularna w Bitcoinie. Otóż zrobienie elektrowni odnawialnej, która produkuje dziesięć jednostek, nieważne czego, a dwadzieścia jednostek prądu, megawatów na przykład, dziesięć megawatów i dwadzieścia megawatów, praktycznie koszt jest niewiele większy.
Tak.
Jest większy oczywiście, natomiast to nie jest dwa razy więcej, to jest tam dwadzieścia procent więcej, trzydzieści procent więcej. Postawienie elektrowni, która produkuje dwadzieścia megawatów, jest tylko dwadzieścia czy trzydzieści procent większe niż dziesięciomegawatowej. Jeżeli mamy miasteczko, które potrzebuje, czy możemy, mamy odbiorców na dziesięć megawatów, to jak postawimy dwudziestomegawatową elektrownię, to te dziesięć megawatów musimy spuścić do ziemi.
Tak.
To jest, to, to nie jest tak, że jesteśmy w stanie zmagazynować albo zmniejszyć produkcję, albo cokolwiek. Nie, elektrownia produkuje dwadzieścia megawatów, koniec. Co zrobić z tą energią, która ma iść do ziemi, bo nie ma komu odebrać?
No.
Wystarczy postawić koparki. I w momencie, gdy mamy nadwyżki, gdy nasza elektrownia produkuje dwadzieścia megawatów, a odbiorcy biorą dziesięć, to możemy postawić koparki i niech one zużywają te dziesięć megawatów. Coś, co było dla nas bezwartościowe, bo zrzucaliśmy to do ziemi, teraz nagle zaczyna produkować coś, co jest wartościowe. I w tym momencie można powiedzieć, że każda cena prądu będzie atrakcyjna dla elektrowni, no bo normalnie by nic nie dostali. Stąd bierze się ta atrakcyjność powstawania kopalń przy wszelkiego rodzaju elektrowniach ze źródeł odnawialnych. To jest prosty, prosty rachunek.
No. Słuchaj, zgadza się.
Myślę sobie, że w ogóle tłumaczenie się Elona Muska o tym, że zostawiamy ślad węglowy, przecież on o tym wiedział, kiedy inwestował, czy kiedy w ogóle mówił o Bitcoinie. Nie jest głupim człowiekiem i no, uzasadnia to w ten sposób, że czuje się teraz szantażowany przez organizacje rządowe, ponieważ liczy na wielkie dotacje, które mają wspierać jego firmę Tesla w tym, żeby, dotacje rządowe, zaznaczamy, w budowaniu jakby właśnie ekologicznych samochodów. No i oczywiście przyjmowanie płatności w Bitcoinie może je zablokować. Bardzo podejrzana sprawa w mojej ocenie, ale co więcej jeszcze pokazuje to, że tak naprawdę e, e, samochody Tesli to jest mit, jeżeli chodzi o kwestie ekologiczne, bo trzeba do nich dopłacać. I to jest w ogóle najgorsza, najgorsza rzecz.
No to oczywiście.
Więc myślę sobie, że coś się dzieje tutaj bardzo złego. Nie do końca rozumiem, czym kieruje się Elon Musk, kiedy tak naprawdę promuje teraz Dogecoina. Przecież Dogecoin jest kopią Bitcoina.
Bitcoin.
Czy on jest kopa- też jest proof of work, tak?
Tak. Tak, tak.
No to o co chodzi?
No, ja muszę powiedzieć, że nie mam pojęcia, o co chodzi Elonowi. To jest bardzo, bardzo tajemnicze, natomiast na pewno możemy powiedzieć, od wielu już znajomych ze Stanów to słyszałem, którzy interesują się tematem, informację, że Fed i w ogóle generalnie rząd zaczyna dostrzegać problem wynikający z kryptowalut. Są pompowane olbrzymie pieniądze na rynek i oczywiście znakomita część tych pieniędzy jest inwestowana, czy przy-, są kupowane akcje, firmy mają jakieś inwestycje, chociaż właśnie zakup akcji jakiejś firmy i wzrost kursu akcji wcale nie powoduje, że dana firma ma więcej pieniędzy, więc to jest takie złudne. Natomiast faktycznie rynek finansowy w tej chwili kosi po prostu żniwa ma, naprawdę, ale się okazuje, że bardzo duża część pieniędzy ląduje w krypto i to jest coś, co niezbyt podoba się rządowi w Stanach, bo zaczynają odczuwać to, że ta kwota to nie jest jakiś nieistotny ułamek, ale to zaczynają być istotne kwoty, szczególnie jeśli chodzi o ludzi, to znaczy ludzie, którzy dostali pieniądze do ręki, nie wydają tych pieniędzy, a inwestują to w krypto. Oczywiście rynek mieszkaniowy w tej chwili w Stanach jest tak rozgrzany jak nigdy dotąd. dwa tysiące ósmy rok to był pikuś. To, co się dzieje w tej chwili, to są naprawdę, naprawdę są szaleństwa. Ceny drewna, ceny elektroniki tak idą do góry, że możemy myśleć o tym, że faktycznie zaczyna się robić wielka, wielka inflacja. No i a z, a z drugiej strony Fed zaczyna szukać winnego i może się okazać, że za winnego zostaną uznane kryptowaluty.
No to zaraz dam Ci krótki referat o tym, co się dzieje na świecie. Tutaj e, mamy dość dużą dyskusję e, na e, naszych Facebookach, LinkedInach i YouTubach. E, Maciej Stachowiak, którego pozdrawiamy, e, zadał pytanie, jak w ogóle oceniamy teraz grę Elona w kontekście Dogecoina. Czy, e, czy w ogóle można zaufać Elonowi?
<laughs> Ja myślę, że Granie z Elonem w tej chwili to jest bardzo trudne, bo nikt nie wie tak naprawdę, o co jemu chodzi i odczytanie prawidłowe jego intencji w mojej ocenie jest w ogóle niemożliwe, więc chyba jeśli chodzi o Dogecoina, to ja bym się wycofał, <laughs> bo tutaj się może zdarzyć wszystko, to znaczy zarówno wielki wzrost, jak i wielki spadek jest możliwy. Elon w tej chwili, na-, zastanawiałem się niedawno nawet nad tym, czy Elon sam wie, co robi.
Więc ja ci powiem, Łukasz, jedną rzecz. Jest dużo pytań na temat Elona, ale musimy iść dalej, ale powiem ci jedną rzecz na podsumowanie tej dyskusji.
No.
Nigdy nie ufaj człowiekowi, który posuwa cudze żony. I tyle, jeżeli chodzi o Elona.
Och jej.
E, a e, chyba że chcesz to skomentować. <laughs> Dobrze.
Zostawię bez komentarza.
Tak. E, tutaj nawet mamy komentarz taki, że zbyt dużo skupiamy się na, na słowach Elona. To już historia go osądzi za to, co zrobił. Natomiast słuchaj, a propos tego, co powiedziałeś, że Fed może czuć niepokój a propos kryptowalut, to kilka ciekawych ciekawostek, jeżeli tak mogę powiedzieć. W Argentynie wchodzą regulacje, które mówią, że wszystkie, jakby cały obrót argentyński kryptowalutowy ma być monitorowany i wszystkie giełdy i procesorzy płatności mają na bieżąco zgłaszać pełne raporty o tym, kto, gdzie, kiedy, za ile, co kupił.
Okej.
Dodam, że całkiem niedawno, właściwie cały czas Argentyna przeżywa kryzys gospodarczy, nie taki jak Wenezuela, ale też ma problem z inflacją, problem z upadającą gospodarką, no i ludzie sięgnęli po kryptowaluty, no i próbują to zdusić. Dokładnie to samo dzieje się teraz w Turcji, kolejne obostrzenia. Uwaga, w Indiach, pamiętasz, z dwa tygodnie temu mówiliśmy, że no te Indie niby się wycofują, ale tak mówią, nie będziemy zabijać kryptowalut. W Indiach tamtejszy narod... bank centralny, tak?
Mhm.
Tamtejszy bank centralny nieformalnie wymaga od banków komercyjnych, żeby zrywały współpracę z giełdami kryptowalutowymi.
Czyli w sumie to jest trochę podobnie jak w Polsce. K N F też takie nieformalne wymogi wprowadzał, prawda?
Tak, tak, tak było. No ale a propos Polski, to wydaje mi się, że jeszcze Polska nie zginęła, bo N B E P ogłosił swoje plany co do polskiej kryptozłotówki, co do C B D C.
Gotówki. Okej, jakie plany?
Nie będą na razie się tym zajmować, nie widzą w tym interesu i w ogóle uważają, że to jest niepotrzebne.
No ja jestem sceptyczny. Myślę, że to nie wynika z tego, że chcą być niezależni. Raczej myślę z tego, że zdają sobie sprawę, że nic nie są w stanie zrobić i mówienie czegokolwiek w tym temacie oznacza, że
Bo, ale Łukasz, bo to nie jest, zwróć uwagę na jedną rzecz. Myślę sobie, uwaga, bardzo ciężko jest być prorokiem we własnym kraju, ale zobacz, jest prykaz, nacisk N B E P-u na to, żeby ustawodawca wymusił na każdym przedsiębiorcy to, że musi przyjmować płatności w gotówce.
tak.
Nie może być tak, że ty sprzedajesz cytryny i przyjmujesz płatności tylko kartą. Musisz przyjmować w gotówce. Będzie coś takiego. O tym, że N B E P nie, nie zajmie się C B D C, wydaje mi się, że mówiliśmy kilka tygodni temu na ramach tej audycji, bo to się wpisuje w pewną strategię.
Mhm.
Ja uważam, że właśnie w tym całym wielkim bałaganie Akurat ta polityka monetarna, co do której mamy wielkie wątpliwości, nikt nie chce wyrażać swoich poglądów politycznych, ona może być dla kryptowalutowców i dla gotówkowców, też trzeba to powiedzieć, może być korzystna. Bo tam, gdzie wszystkie państwa w Europie teraz idą w C B D C, Chiny już tutaj, wczoraj mieliśmy telefon, kiedy w naszym kantorze będzie można kupić chińskiego juana, więc powiedzieliśmy, że chyba nigdy, ze względów ideologicznych, ale no wiadomo. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. I myślę sobie, to co powiedziałem minutę temu, jeszcze Polska nie zginęła, myślę, że coś dobrego może się jeszcze wydarzy. Jest to bardzo...
Polska trendsetterem narodów, tak?
Wiesz co, ta, Mesjaszem na pewno. No dobrze, to z dobrych wiadomości mam coś takiego, że na Kubie i w Kenii prawdopodobnie wprowadzi się legalizację obiegu kryptowalutowego na takiej zasadzie, że nie tylko będziesz mógł kopać, trzymać kryptowalutę, ale że będzie to środek płatniczy. Dlaczego? Dlatego, że Kuba i Kenia cierpią w tej chwili bardzo mocno z, no, z powodu lockdownu i w ogóle wszystkich różnych rzeczy i, i kryptowaluta ma być ratunkiem.
Sankcji.
Ciekawe, no nie? Że tam, gdzie kryptowaluta uratowała państwa, na przykład mówię o Argentynie, tam zaczyna się ją stygmatyzować, tam, gdzie państwa są na skraju krawędzi gospodarczej, no otwarcie się mówi, sięgniemy po kryptowalutę, żeby nas ratować. Czy to nie jest tak, że jak trwoga, to do kryptowalut, a jak nie trwoga, to już można ją udusić?
No to jest, to jest ciekawe. Generalnie myślę, że faktycznie sytuacja na rynku finansowym w tej chwili jest bardzo zagmatwana i to sytuacja nie na, w jednym kraju, tylko mam na myśli cały świat. I myślę, że w ciągu najbliższych kilku lat możemy się spodziewać prawdziwej rewolucji, bo to, co się dzieje teraz na rynku pieniądza fiducjarnego, czyli takiego dekretowego, to nigdy, nigdy w historii nie miało miejsca.
Tak. Nie miało miejsca.
I, a z drugiej strony mamy do czynienia z tym, o czym ta szkoła austriacka, wolnościowa, ekonomiczna, czyli ta niemonetarna i nie keynesowska, mówiła od początku, że to się musi wydarzyć, że nie ma możliwości, żeby postępowanie z pieniądzem dekretowym doprowadziło do czegoś innego.
Wolnościowa.
Musi w pewnym momencie nastąpić ta sytuacja, gdy politycy się zorientują, że najlepszym sposobem na zdobycie władzy jest przekupienie ludzi ich własnymi pieniędzmi. Będą drukowali te pieniądze, żeby tylko kupić sobie głosy wyborców. Są zarzuty w Polsce, że to robi polska władza. Nie, to jest nieprawda. To nie robi tylko polska władza. Tak robią wszystkie rządy w tej chwili. Wszystkie.
No tak.
I to robią po prostu w stopniu nie, niewyobrażalnym. O ile jeszcze kiedyś drukowanie tego pieniądza było jakąś taką wstydliwą rzeczą, robiło się pomału, uzasadniało się zgodnie z założeniami kiepskiego statysty pana, Keyne, pana Keynesa, że to musi być, ponieważ mamy zwiększoną ilość dóbr, to musi być też większa ilość pieniądza na rynku, to drukowano takie nieduże ilości. Natomiast w tej chwili to, co się dzieje, co pandemia dała, czy pozwoliła wytłumaczyć rządom, to już woła o pomstę do nieba. Naprawdę jestem ciekaw, co, co ludzie z tym zrobią, bo to najbardziej odbije się na zwykłych, zwykłych ludziach.
No, z-, zrobi się, ja to skomentuję już kończąc ten nasz e, bardzo ciekawy odcinek. E, e, mentor Ludwika, e, znaczy Fryderyka von Hayeka, czyli chyba jedynego Austriaka w sensie szkoły austriackiej, który dostał Nagrodę Nobla, Ludwig von Mises, to człowiek, który, od którego zaczęła się chyba szkoła austriacka, chociaż przepraszam wszystkich Austriaków ze szkoły, których być może teraz tutaj obraziłem, wykazują się nie wiedzą. Ludwig von Mises, kiedy F E D zaproponował mu e, e, pracę, powiedział, że nie ubrudzi sobie swoich rąk krwią. E, właśnie w kontekście dodruku pieniądza i tego, że pieniądz nie ma odpowiednika, czy jakby nie jest związany bezpośrednio na przykład ze złotem.
Ale na szczęście w Polsce mamy wprowadzony nowy, wał, nowy ład. <laughs> Przepraszam. I, da, tak, i, i,
To była freudowska pomyłka, no mów, mów dalej. No.
<laughs> i możemy dumnie patrzeć w przyszłość z ufnością, że będzie wszystko, wszystko dobrze.
Możemy dumnie patrzeć, że bo jest Bitcoin. Dobrze, Łukasz, bardzo dziękuję.
Tak.
Moi drodzy, proszę ocencie ten odcinek od jeden do sześciu. Czy Wam podobała się ta informacja i czy ta forma prowadzenia tej audycji jest ok. Widzimy się w przyszłym tygodniu o tej samej porze. Zapraszamy.
Ale z małą niespodzianką.
Z małą niespodzianką.